Hej, cześć, siemano, z tej strony Admiros, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa. Zostawcie koniecznie łapę w górę, ponieważ jest super nowy update z biedronkami. Mamy New Farm Shop, jakiś sklep farmerski, New Diamond Lavender. Możemy jedną z biedronek zaadoptować, tak więc ja już klikam play, bo nie mogę się doczekać. Wy oczywiście zasubskrybujcie, zostawcie łapeczkę w górę, a my zostajemy dzisiaj rodzicem, tak jest. Lecimy, nie chcę tutaj Griffin, oczywiście odbieramy nagrody, bo to dopiero co się zalogowałem, więc tutaj dużo rzeczy do odebrania, standardowo. No i co? Close, lecimy, spadamy z naszej chaty, w ogóle możemy wziąć ze sobą naszego zwierzaka z poprzedniego odcinka, proszę bardzo, takiego byka mamy, ale dzisiaj zaadoptujemy biedronkę. Proszę mnie wypuścić, ja chcę wyjść z tego mieszkania. Dobra, pięknie, tak więc słuchajcie, moi kochani, w ogóle dziękuję wam za wszystkie łapki w górę zostawione pod poprzednim odcinkiem, naprawdę ich nastukaliście całkiem, całkiem dużo, nie ma co ukrywać. Weźmy sobie nasz super mały rowerek, no i co, jedziemy. Dobra, okej, dobra, jest dobrze, jest dobrze. No to lecimy. Nie wiem w ogóle, gdzie jest ten sklep farmerski, ale myślę, że obstawiam, że tam, gdzie jest dużo ludzi, ponieważ jest to nowy update, to na pewno bardzo dużo ludzi będzie tam właśnie w tamtym miejscu stało, tak więc... Ała, co tu się dzieje? Halo? Problemy, problemy, halo, halo, Roblox, halo. <laughs> Dobra, okej, dobra, żyję, żyję, dobra, nic się nie stało. Super, tak więc tak, tu mamy ten sklep jakby z nowego roku chińskiego, ale gdzie my musimy znaleźć gdzieś sklep farmerski? W ogóle mapę podobno troszeczkę zmienili, więc ja tu jestem giga ciekawy, co to się tak naprawdę zmieniło, tak więc jedziemy. Sklep farmerski, gdybym był farmerem, to gdzie bym otworzył swój sklep? Zastanówmy się, pewnie gdzieś tutaj. Powiedzmy, chociaż tamten wygląda jak sklep farmerski, wiecie? Dobra, au! Zderzyłem się z jakimś ziomkiem. Halo, nie do wody! Nie do wody, dobra, dlaczego? Dlaczego ja się tutaj zderzam? Wiecie co? Wezmę moją najlepszą super lotnię, dzięki której wszystko widzę z góry. Dobra. Aha, tutaj mamy lotnię. I'm hungry. Ktoś jest głodny. Dobra, gdzie może być sklep farmerski? Czyżby to było to miejsce? Niemożliwe, wiecie? Jakby wygląda to jak to miejsce, ale czy to jest aby na pewno to miejsce? Best Shop Eve. Wydaje mi się, że chyba nie. To chyba nie jest to miejsce. Tutaj też nie, to jest jakiś obóz chyba, więc tutaj też tego nie możemy znaleźć. My szukamy czegoś, co jest w ogóle zupełnie, zupełnie czymś innym. Może zapytamy ludzi, może ludzie będą wiedzieli, gdzie jest ten farmerski sklep. Ewentualnie zostaje nam jeszcze jakby... A ja nie chcę emocji, akcji, nie chcę tego, sio mi z tym, kurde. Dobra, nie wiem jak to... Activities? Dobra, weźmy cokolwiek. <laughs> Dobra, nie wiem co odpaliłem totalnie. Dobra, może tu jest ten sklep farmerski. Gdzie on może być? To jest dobre pytanie. Czy to jest sklep farmerski? Nie wygląda jak sklep farmerski. Trzeba będzie go poszukać, tak więc widzimy się za chwilę. Jest, udało mi się, znalazłem, jest i sklep, on jest tutaj. W ogóle tutaj coś można, można tutaj swój dom postawić. Jest i sklep, to jest sklep farmerski, jestem pewien w 100%. Wbijamy do środka, tak jest. Zobaczymy, czy uda nam się coś zaadoptować. Weźmy tutaj tego glidera. Wow!
Okej, to jest całkiem ogromne. Czy ja mam pójść na samą górę aż? Chyba tak, chyba musimy na samą górę się dostać. Siemano. Wow, ile tu jest potionów? Czy to jest w ogóle... To chyba jest sklep z potionami, a nie farmerski sklep. Chyba mi się coś pomyliło tutaj, wiecie? Takie mam wrażenie, że coś mi się tu pomyliło. Ale dobra, wyjdźmy sobie na zewnątrz. Gdzie my tutaj nas przeniesie? Aha, jakby wyżej po prostu nas przeniosło, na to wychodzi. Dobra, troszeczkę się pomyliłem, bo byłem tutaj, a tak naprawdę sklep jest tutaj, proszę bardzo. Jak mogłem pominąć sklep farmerski, widzowie, kurde. No, po prostu niewiarygodne. I co my tu mamy? Mamy Justina. Siema Justin, co tam u ciebie? Tok, pogadajmy z Justinem. Okej, okej. Dobra, czy mogę cię, Lily, adoptować? <laughs> Proszę. My name is Lily, the ladybug, okej. Lawendę sprzedajesz, a ty kurde. Dobra, czy jakby mogę tutaj ser kupić? No dobra, kupmy ser. Ale czy mogę jakby tutaj get it now? 199 robuxów, kurde. Okej. Diamond Ladybug 1 in 40. Dobra, czyli musimy ją nakarmić lawendą, na to wychodzi, tak? Tego co ja tutaj rozumiem. I wtedy dostaniemy biedronkę, chyba. A, 199. 199, a ja bym chciał za darmo dostać biedronkę. Jest jakaś możliwość dostania za darmo biedronki? No niby spoko ten update, fajny ten sklep, ale jakby... Kurde, no fajnie, dużo rzeczy można tu w ogóle swoją drogą kupić, tylko brakuje nam jednej najważniejszej rzeczy, czyli do kupienia oczywiście biedronki, której tutaj nie ma. A on ma! Nie, co ty masz? Jakiegoś kurczaka ma chłop. Co jest? Co to jest? Kurczak. Taki śmieszny. <laughs> Dobra, śmiesznie wyglądający kurczak. Okej, dobra, ale jakby... Tu jest dużo biedronek. No dobra, spróbujmy jakąś złapać. Hops, hops. Chodźcie tu, chodźcie tu. Spróbujemy jakąś złapać. Aha. Lawendę lubią jeść, okej, dobra, ale jakby gdzie tą lawendę znaleźć? Bo z tego co widzę, to możemy... Okej, to możemy za robuxy jedynie. A jakbym chciał ją tutaj zdobyć nie za robuxy, to ciekawe, czy mam taką możliwość. Bo to na razie jakby update spoko, ale ja potrzebuję tutaj lawendy. Okej. Okej. No dobra, no dobra. Mamy tutaj prawie wszystko, tylko że brakuje nam najważniejszego. Okej, mamy znowu dzień, ale gdzie są biedronki? Halo, czy mogę zdobyć biedronkę w jakiś sposób? Halo, biedroneczki, chodźcie tutaj do mnie. W ogóle jak to się wszystko pozmieniało, co nie? Dobra, trzeba będzie to ogarnąć, w jaki sposób zdobyć tutaj tą biedronkę. Ja bym chciał biedronkę. Czy ja muszę naprawdę wydawać dużo robuxów? Ciekawe. Bo lawendę mogę z tego co widzę kupić tylko za robuxy. Nie mogę jej tak sobie po prostu zdobyć za darmo. Więc trochę lipa.
Buy Diamond Lavender. A to jest diamentowa lawenda, a taką zwykłą? A jakbym chciał taką zwykłą? Okej, to ma sens, okej. Co my tu mamy w ogóle? Dobra. Diamond Lavender. Plus Diamond Ladybug. 1 na 40, 4 na 40, Normal Ladybug 35 na 40. Tak czy siak, jeżeli będę chciał zdobyć, z tego co widzę, tutaj biedronkę, to niestety będę musiał, że tak powiem, no, wydać prawdziwe tutaj hajsy, z tego co ja tutaj widzę. Tu mnie ktoś ciągle requestuje, ale ja nie chcę requestów, ja chcę biedronkę. Kurdełę, nie ma biedronek, kurde, skończyły się, skończyły się, w ogóle dostałem kasę, więc spoko. No dobra, no to co, weźmy tą diamentową lawendę za 199 robuxów, niech już stracę moje biedne robuxy, moje biedne robuxy, kupimy to, kupimy to, bo widzę, że się inaczej nie da zdobyć. Więc dobra, zdobędziemy i siema, porozmawiajmy z nią. O, siema, siema. Okej, dobra, i nagle mamy dużo biedronek wokół nas. A, że to trzeba trafić w nią niby, tak? Tą lawendą. Okej. Zobaczmy, co się wydarzy. Czy ja tutaj jakby dam radę? Wow, one się... Ale się kręcą wokół mnie. Co jest grane? Ile ich tu jest? Okej, dobra. Mamy tą lawendę i teraz biedronki latają wokół mnie. Czyli one nie są zwierzakiem, tak? Do zdobycia. One są po prostu w ten sposób. Albo ja coś tutaj czegoś nie rozumiem. Dobra, użyjmy. Użyłem? Nie, ja to wyrzuciłem po prostu moją lawendę. Halo? Halo, moja lawenda. O, dobra, a bo ja ją nakarmiłem. Okej, rzuciłem i teraz mam... <gasps> Zdobyłem biedronkę. Udało się, udało się. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale udało się. Czyli okej, czyli mieliśmy tutaj małą szansę. Normal, zazwyczaj trafia się normalna, czasem trafi się złota, diamentowa, czyli taka jak Lily. Trafia się bardzo rzadko, tak więc mamy własną biedronkę. O proszę. Można, można. Własna biedronka. Dobra, zajmijmy się nią trochę. Trzeba się nią poopiekować tutaj. Siema, biedronko. Ride. <laughs> Nie, nie można na niej jeździć oczywiście. Dances, dance. Jak ja tu normalnie robię dance'y, bo moja biedronka jest zadowolona. Zobaczmy, tutaj mamy w ogóle Got Admiros. Siema Rafałek. O, Rafałek jest. Pick up. Weźmy Rafałka na ręce. <laughs> Dobra, mamy tutaj już dwójkę dzieci w naszej rodzinie. Pięknie. Dobra, w ogóle outfitu to ja nie będę zmieniał. Ja bym chciał tą biedronkę jakby tutaj w jakiś sposób, w ogóle family, zróbmy tą rodzinę, niech już będzie. Pyk. Nie, invite to family. Siup. Dobra, dobra, jest już w rodzinie, więc jakby można go zabrać ze sobą. Siu, no to lecimy. Biedronka też leci z nami? Leci z nami, ona też umie latać, więc spoko. No to co? Chyba lecimy do szkoły, tak mi się wydaje, że to jest całkiem dobry pomysł, żeby tutaj lecieć do szkoły. Pet shop to mnie nie interesuje. A gdzie jest szkoła? Tu jest szkoła. Fru. Dobra. Co w ogóle chcę tutaj? Reward 12, Hot Spring. Rafałek chce gorące źródła. Gdybym wiedział, gdzie są gorące źródła, to bym go jakby zabrał, ale nie mam pojęcia, gdzie mogą być gorące źródła tutaj.
Nie mam po prostu pojęcia, więc chyba pójdziemy do szkoły, tak mi się <laughs> wydaje. Może czegoś się ta moja Biedronka nauczy, na to bym jakby liczył. Dobra, lecimy do szkoły. Nie mam pojęcia, czy to zadziała, ale zobaczymy, dobra. <laughs> Ladybug. Dobra, czy mogę tutaj jakby... Boom, sleep. Ladybug. Rafałek. Sleep. <laughs> Położyłem ich do spania. Patrzcie, jak sobie słodko śpią. O Boże, jaką on ma minę. Co jest grane? Ladybug. Ja w ogóle... Macie jakieś propozycje, jak mógłbym zmienić mojego skina? Bo ten mi się trochę znudził. Będę musiał go jakby zmienić na jakiegoś innego. <laughs> Dobra, zabieramy. Pick up. Pick up. Mogę dwóch naraz? Mogę dwóch naraz. Mogę Biedronkę i Rafałka trzymać. XD. <laughs> Dobra, wychodzimy z tej, albo w sumie tu możemy pójść. Change text. Hi. <laughs> Zapiszmy tutaj hi. Hi, dobra. Zapisane. Weźmy jabłko. Jabłko zawsze spoko. No i dobra, weźmy tą naszą Biedronkę, bo ona jakby... Ona czegoś niby tutaj chce, ale nie do końca z tego, co widzę. Więc trochę lipa. Dobra, weźmy to. Weźmy Rafałka. Boże, zepsułem. Halo, Rafałek? O nie. O nie, biedny Rafałek. Pick up, dobra, zabrany. Dobra, jest Rafałek zabrany, pięknie. No to co, lecimy sobie teraz, lecimy, lecimy, lecimy. Gdzie tu jest wyjście w ogóle z tej całej śmiesznej mapy? Tu są hot springsy, dobra, tu są gorące źródła, dobra. Rafałek chce na gorące źródła. Dobrze, zabierzmy go. W końcu tutaj jakby, boom. Lądowanie. Halo? O, proszę, można? Można. I cyk, ze starym na gorących źródłach. <laughs> Nurkowanie. Dobra, mam nadzieję, że będzie zadowolony. Dobra, to już się nam nabija, że super, jesteśmy na gorących źródłach i w ogóle jest fajnie. No więc zobaczcie, Rafałek już tutaj się cieszy. O, proszę, zobaczcie sobie na jego minę. Super, tato, że mi tu zabrałeś, dziękuję. No, tak to właśnie <laughs> wygląda. Dobra, czy już się zaliczyło? Zaliczyło się chyba, tak? Więc spoko. Na razie nie trzeba nic robić, więc możemy sobie chwilę tak naprawdę tutaj polatać, ale ja bym chciał coś jakby wrócić do naszej chaty i jakby zobaczyć, co jeszcze można zrobić z naszymi zwierzakami, w sensie z naszym zwierzakiem. Czy można go nakarmić, czy może coś innego zrobić? Ciekawe. Dobra, wracamy na naszą chatę, czyli musimy pójść tutaj, dokładnie w te miejsce. I w ogóle ta Ladybug jest newbornem, więc trzeba będzie ją też się tutaj opiekować. Ale fajnie, udało się odblokować Biedronkę, więc jestem giga zadowolony. No i super, tak więc dzień dobry. Where is my house? To jest mój home. O, jak blisko w sumie. Bardzo fajnie. Pyk. Mały domek, wiadomo, trzeba będzie go kiedyś ulepszyć na jakiś większy, ale to myślę, że dopiero za jakiś czas. Dobra, jest Biedronka, jest i Rafałek. Co zrobimy z Biedronką? Biedronka... Pyk. Ja mogę iść spać z Biedronką, dobra. Biedronka do spania, o, proszę. A Rafałek? Rafałek do spania. Tutaj. <laughs> O nie, co ja zrobiłem, zobaczcie. Biedronka ma lepiej niż Rafałek, który sobie śpi tutaj. Dobra, zaraz im to jakieś jedzenie przygotujemy. Jakieś jedzenie, poszukajmy czegoś i ty, dobra, nie. Rafałkowi coś damy. Dajmy mu food, mamy jedzenie, dobra. Rafałek, give item, from backpack.
I weźmy mu na przykład soda, proszę. Soda dla Rafałka. Coca-Cola go zaraz ożywi. Patrzcie, jak lata, jak szalony. Zadowolony jest, <laughs> zadowolony jest. Ja też sobie wypiję może. Pyk, siup. Dobra, noc się zbliża. Let's go camping. Co? Na kemping chcesz iść? A to Ladybug chce iść na kemping. Dobra, koniec tańczenia. Pick up. Koniec spania. Lecimy na kemping. Pick up. Nie wiem, gdzie się kemping robi, ale dobra. Myślę, że damy radę. Myślę, że damy radę. Ja tu jestem dobrym ojcem, więc spoko, zabiorę moje cudowne dzieci. Co prawda jedno jest ludzkie, a jedno jest robacze, ale i tak. Co to jest? Mogę to... Sit. You. <gasps> Nie działa. Zepsute. <laughs> Zepsute. O! O! Chyba naprawione, chyba naprawione, dobra. Mogę na tym usiąść? Chwila, jak się to robi? Dances? Nie chcę dansować. Sit. You. O, dobra. Go camping, go camping! Napiszmy na tym, na czacie. Camping. Go, go. <laughs> Zobaczymy, czy Rafałkowi uda się tutaj pojechać na kemping. Zobaczymy, czy on wie, gdzie jest kemping, bo ja nie wiem, szczerze mówiąc, dlatego tutaj jego super bananowym pojazdem pojedziemy sobie na kemping i zobaczymy, jak to będzie wyglądało wszystko. Dobra. No, Rafałek będzie wiedział. Ja to czuję, że on wie. On na pewno wie, gdzie jest kemping. Tak więc, o, o, o. Tak, tak, już tam chyba byłem nawet przez chwilę. Tak jest, on doskonale wie, on wszystko wie no tutaj, co się dzieje. Dobra, tu mamy ten sklep, przy którym byłem na początku. A tutaj mamy kemping! Jej! Kemping, kemping! Hurra, hurra! Siadamy. Sit. You. Sit, pięknie. Możemy się napić coli. O. Pyk. Ej, a Biedronka? O Biedronce zapomnieliśmy. Ladybug. Halo, Biedronko! Halo, Ladybug. Weźmy ją. Ladybug. Nie, co jest? Nie mogę jej wziąć. Halo? Biedronka się zepsuła. Biedronka się zepsuła. Dobra, weźmy tutaj jakby od nowa to. Pyk, pyk. Dobra, siema. Tak więc udało mi się odblokować super Biedroneczkę. Sit, Ladybug. Cyk. Rafałek. Cyk. Ja. O, proszę bardzo. Jeszcze tutaj Kuba jakiś przyszedł. My tutaj robimy sobie kemping. O. Wygląda na psa XD. Jest z kabiną. Nie, to jest byk. Idę spać. O, k, g, g. <laughs> Co tutaj ludzie piszą? Nie mam pytań, nie mam pytań. Dobra, udało się, mamy tutaj oczywiście zrobiony, misja wykonana, czas iść spać. Tak więc mogę iść tutaj spać? Nie mogę, ktoś zajął ten namiot. A tu mogę? Close open tent, o. Można iść spanko, super, no to kemping na całego. A tylko ja mogę iść spać. A nie mogę na przykład jakby, żeby... A, to jest zajęte, zajęte jest, dobra. Ladybug do spania, o, proszę bardzo. No i dobra, myślę, że w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Tak wygląda nowiutki update do oczywiście Adopt Me. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał po więcej materiałów oczywiście z Robloxa. A ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!